Cześć, witam serdecznie w dzisiejszym filmiku pod tytułem Owoce Świata. Chciałabym Wam zaprezentować owoc zwany kaki. Inaczej, że tak zerkam na ściągę, pomidor żółty. <laughs> W Polsce używana taka nazwa, bądź churma wschodnia, hebanowiec wschodni. Jest to owoc występujący w rejonach klimatu subtropikalnego. Posiada piękne, duże drzewa. Co tu jeszcze? Owoc sprowadzany jest we wrześniu i w październiku. No, mamy listopad. Ja właśnie niestety nie pokażę Wam, jak wygląda, bo już go skonsumowałam, bo był dojrzały i musiałam go szybko zjeść. Kupiłam go bezwiednie, nie wiedziałam nic o nim. Nie wiedziałam, słyszałam tylko, że jest dość słodki, więc postanowiłam go wypróbować. Nie wiedziałam, czy należy go jeść niedojrzałego, w sensie twardego, czy miękki. Z moich doświadczeń, <laughs> a jest ich niewiele, raczej kaki je się lekko miękkie, bo zbyt miękkie jest już takie, chociaż słodkie było, no może bardzo słodkie nie. Dalej na miejscu pierwszym na mojej liście słodkich owoców, w ogóle owoców jest mango. Dobra, dalej. W Hiszpanii, Francji od lutego do kwietnia z Brazylii ściągamy go. Dojrzały owoc ma skórkę żółto-pomarańczową. Żółto, bardziej pomarańczową, bo żółta to jest jeszcze niedojrzała. Co tu jeszcze powiedzieć? Jadalny jest na surowo właśnie. Podobno do sałatek. Zdejmuje się z niego skórę. Taka jest skórka jak na pomidorze. Nawet troszkę cieńsza. Bardzo fajnie schodzi ta skórka. Można dodawać go do różnych sałatek owocowych i tak dalej, i tak dalej. Przechowuje się go 2 dni w lodówce. Można przechowywać oczywiście. I do 2-3 dni w temperaturze pokojowej. Później no, strasznie dojrzeje. No, na początku wygląda jak zwykły pomidor. Ma taką dziwną tylko końcóweczkę, tu gdzie mają listki pomidory. Pokażę Wam zdjęcie oczywiście. Co dziwne, w środku nie ma pestek żadnych. Nie ma żadnej pestki, żadnych takich pesteczek, ani innych rzeczy, które należy wyrzucić. Ma taką jakby, tak jak pomidor w środku, nie wiem jak to nazwać, taki ogonek w środku. Jednak ten ogonek, jak dla mnie, był jadalny. Jest to taka żelatynka, którą można się pozbyć, ale można też zjeść, bo ja osobiście wyrzuciłam, ale współjadacz, że tak to nazwę, tego owocu zjadł to i żyje do dzisiaj. Dobra, moi drodzy, co jeszcze Wam opowiem na ten temat? Owoc ten głównie znajduje się w Chinach, pochodzi z Chin. Używany jest do różnych sorbetów, różnych słodkich dań, do dżemów itd., itd. Z tego co wiem, są dwie odmiany, jedna właśnie pestkowa, gdzie posiada 8 pestek, druga bezpestkowa. Ja jadłam tą właśnie bezpestkową. No i co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Miąższ jest taki galaretkowaty, podobno lekko kwaśny. Ja nie czułam tego tej kwaskowatości. Lekko słodki, taki specyficzny smak galaretki lekko słodkiej. Taki, no, nie jest zły. Lepszy niż papaja na pewno. Co jeszcze? No, tutaj znalazłam i przeczytam. Ma lekki właśnie cierpki smak. Zależy, ja mówię, miałam dojrzały owoc, więc nie był cierpki. Kaki jest dobrym źródłem witaminy A i C, słuchajcie, o. Ale także wapnia, dlatego jest polecany przy osteoporozie, moi drodzy, tak więc wszystkie osoby mające problemy z tą chorobą, zajadajcie kaki. A także kobietom, które wkraczają w okres menopauzy. I co wam jeszcze powiem? A, jeszcze jedna nazwa kaki to... Czekajcie, jak to się... O. Persymona. Z tą nazwą od razu kojarzy mi się Grecja i takie, no ale to moje skojarzenie. Jeśli jedliście, bądź macie zamiar, napiszcie mi, co sądzicie o tym owocu. Jak wam smakował... Oj, przepraszam, zatrzęsło się. Jak wam smakował, jakie polecacie inne owoce. Tak więc na tej mojej liście, że tak powiem, owoców na pierwszym miejscu jest, tak jak mówiłam, dalej mango i chyba następnym po nim jest właśnie kaki. O dziwo. <laughs> Zapraszam na kolejne moje filmiki związane z owocami, nie tylko. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, pa!